Kanał Osobowość Plus ma przyjemność zaprosić Cię do wysłuchania cyklu audycji pod tytułem Niezwykła historia. Podoba Ci się to, co robimy? Nie zapomnij zostawić suba i daj łapkę w górę. To pomoże nam rozwijać kanał. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się Jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie.
Pomóż temu przesłaniu dotrzeć do większej liczby osób. Twój czyn na pewno nie pójdzie na marne.